Witam wszystkich w, myślę, wyczekiwanym przez Was filmiku. Otóż wczoraj wróciłam z Londynu, gdzie odbyły się międzynarodowe targi dla makijażystów, czyli IMATS. Wyczekiwałam tych targów ponad półtorej roku i w ogóle się nie zawiodłam. Było bardzo podobnie jak w zeszłym roku, z tym, że miałam jeszcze szersze towarzystwo. Byłam tam tym razem sama, w sensie bez rodziny, więc było mi tak swobodniej. I kupiłam to, czego miałam cały rok niedosyt, czyli pędzle Hakuhodo, <laughs> ale o tym za chwilę. Chciałam serdecznie podziękować Anicie, naszej gospodyni, która przyjęła nas pod swoje skrzydła. Anita ma swój blog. Jest tak kochaną osobą, tak sympatyczną, że no, mało takich na świecie, naprawdę. Miałam też przyjemność poznać osobiście Maksineczkę. Asiu, pozdrawiam Cię. Bardzo miło, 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 miło było Cię spotkać wreszcie osobiście. No i byłam tam oczywiście z Martą z Decosta Chic. Również chciałam pięknie podziękować wszystkim osobom, które do mnie podeszły, które odważyły się <laughs> podejść i zagadać do mnie. Bardzo mi jest miło, że wreszcie taki kontakt bezpośredni z moimi widzami mogę mieć. Mam nadzieję, że pozytywnie mnie odebrałyście, bo ja się bardzo cieszę, że mam takie widzki, takie przyjemne, z pasją i w ogóle to było niesamowite doświadczenie, biorąc pod uwagę całe to otoczenie, czyli IMATS, czyli to jest to, co nas łączy, ten świat makijażowy, no po prostu można tam siedzieć całymi dniami i tylko oglądać i macać i wkładać palce w wszystkie cienie, no cudownie, po prostu cudownie. Ja nie miałam jakiejś takiej specjalnej listy zakupów, na pewno na mojej liście były pędzle Hakuhodo i na pewno na mojej liście był płyn do pędzli Parian Spirit, który sobie zakupiłam, zaraz Wam to wszystko pokażę. Więc przechodząc do rzeczy, pędzle Hakuhodo, kupiłam ich tyle i to jest inwestycja, z której się najbardziej cieszę i wiem, że po prostu te pędzle mi posłużą na lata. W zeszłym roku kupiłam ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć pędzli i miałam taki niedosyt, że potrzebowałam więcej i na szczęście udało mi się zebrać takie bardzo ciekawe kształty. Mam tutaj taki fajny mały pędzelek do brwi, który jest pięknie sztywny i mięciutki, którym można też malować precyzyjne linie, jak i kreski. Drugi to jest taki pędzelek, taki duży jakby języczek. To jest mięciusieńki pędzelek, ja nim nakładam rozświetlacz. One mają numerki na foliach, które ja wyrzuciłam, one normalnie nie mają żadnych oznaczeń, niestety, ale można Hakuhodo dostać na stronie internetowej ze Stanów i wysyłają na cały świat, do Europy również. Tu mam pędzelek do eyelinera, No, jest długi, malowałam już nim kreskę, można nim bardzo precyzyjne kreski malować. Tutaj mam pędzelek taki z tym razem czarnym włosiem, który jest tak mocno zbity w taki ostry czubeczek. Ten czubeczek tak pracuje pięknie, jeszcze się z czymś takim nie spotkałam, także już próbowałam nim tak wstępnie zrobić makijaż typu cut crease, czyli nakładam troszkę cienia i on tam idealnie formuje takie odcięcie się równą linią, załamanie. Jest niesamowity do tego, jest przepiękny. Tutaj mam pędzelek, który jest taki ścięty i jest troszkę taki duo, z tego typu duo fiber, czyli te niektóre, mimo że jest naturalny, po prostu niektóre woski ma dłuższe, żeby się fajnie nakładał podkład i nakładam nim keta i się świetnie sprawdza. Płynny też już nakładałam, bardzo fajny. Tutaj mam pędzelek taki płaski do nakładania cieni z niebieskiej wiewiórki, który rok temu kupiła Marta i powiedziała, że się nim świetnie nakłada cienie, w sensie, że się dobrze nim pakuje, czyli nabiera cienia i on intensywnie ten cień nakłada, nie zacierając go i wtedy pigment po prostu intensywnie się skupia na powiece, dlatego go kupiłam, wypróbowałam i działa świetnie. I pędzelek również z niebieskiej wiewiórki, <clears throat> który kupiłam już w niedzielę drugiego dnia z zamiarem nakładania bronzera. Jest tak mięciutki, że jak go dotykacie, to macie wrażenie, że prawie nic nie dotykacie. Najmiękciejsze, na przykład futro kotka albo coś, jest niesamowicie miękki. I wypróbowałam go już do bronzera i no, niesamowicie rozciera, naprawdę niesamowicie rozciera. Tu mam jeszcze pędzelek, który kupiłam do torebki, czyli taki chowany, również z Hakuhodo. I on się tak wysuwa i tutaj jest biały, kwadratowy, taki zakończony na kwadrat. Był jeszcze taki ścięty, chyba w różowym opakowaniu też był. No i ten sobie trzymam w torebce i poprawiam sobie puder. I mam też swoją uciechę, że również ze sobą mogę nosić Hakuhodo. Jeżeli chodzi o ceny tych pędzli, to te duże do twarzy kosztują najwięcej, te mniejsze są dużo tańsze. Ja na przykład w zeszłym roku, tutaj jest brudny, ale pędzelek, który jest odpowiednikiem 217 z Maka, przy tym jest dużo bardziej miękki, ten mnie gryzie w powiekę, po prostu kuje. Z czasem się po prostu tak wyrobił, że mnie kuje w powiekę. Ten jest nadal mięciutki, idealnie się nim nakłada cienie i on kosztował bodajże 13 albo 14 funtów, podczas gdy ten koło 18 kosztuje. Więc jeżeli chodzi o cenę tych mniejszych pędzelków, to one są dużo, dużo tańsze. Te małe na przykład po 11, 12, 13 funtów, to jak na taki pędzel to wcale nie jest dużo w porównywaniu do tych lepszych firm pędzli.
A te większe, one już kosztowały od 40, no tak, w okolicach 40 funtów. Najdroższym pędzlem, który w zeszłym roku kupiłam właśnie z Hakuhodo, to był ten duży i on kosztował 57 funtów, bo on po prostu ma dużo włosia. Ten kosztował bodajże właśnie 42, czy jakoś tak, ten do torebki, bo jest po prostu większy. I jeszcze kupiłam taki mały pędzelek, taki wachlarzyk i on nie jest Hakuhodo, to jest Royal and coś tam. I on mi ma służyć do, powiedzmy, zmiatania nadmiaru pudru, bądź nakładania też rozświetlacza. Chciałam sobie właśnie taki mały wachlarzyk kupić. Jest bardzo, bardzo fajny i bardzo miękki w porównaniu do innych pędzli, jakie macałam z innych takich tańszych firm. Tak, to są pędzle. I tutaj jeszcze znalazłam stoisko, w którym było dużo produktów firmy Ben Nye i złapałam puder Cameo. I to jest na przykład porównanie do Fair. Fair jest bardziej różowy, jak widzicie. Nie wiem, czy widzicie. Jest bardziej różowy, już prawie tu nic nie mam. Cameo jest taki bardziej beżowy, a tutaj jest dla porównania banana, który widzicie jest bardziej żółty. Wiem, że od tego światła to słabo widać, ale to jest taki jasny, neutralny beż, który się naprawdę świetnie sprawdza na mojej skórze. Uwielbiam pudry Ben Nye. Po prostu bardzo je lubię za to, jak się zachowują na skórze, jak wyglądają na skórze. Matują ją, a dopiero w ciągu kilku kolejnych godzin pozwalają twarzy przebijać naturalnym blaskiem, ale to nie jest nagle atak łojotokowy, <laughs> tylko bardzo ładnie się nosi go w ciągu dnia i w ogóle go nie czuć na twarzy. Daje taki komfort skórze, bardzo go lubię. Następne to się skusiłam również w niedzielę na pigment cień sypki, to jest Star Powder firmy Make Up Forever, ponieważ normalnie kosztuje 17 funtów, a tam kosztował 10. I to jest taki nietypowy kolor, bo ja naprawdę kolorówki mam mnóstwo, ale ten mnie przyciągnął, bo jest taki bardzo nietypowy. To jest taki opalizujący na pomarańczowo, złoto, różowo pigment, który mam dzisiaj tutaj w wewnętrznych kącikach i z różem, z fioletem, z pomarańczą niesamowicie się prezentuje. Taką cieniutką warstwą na jakiś beżowy cień i daje taką piękną poświatę, a mocno nałożony na mokro, tak jak ja to dzisiaj zrobiłam, daje taki bardzo nietypowy, piękny kolor. I co? Jeszcze tutaj mam takie fajne takie szczypczyki, taki przyrząd do aplikowania rzęs. Ja czegoś takiego szukałam już bardzo długo, widziałam to u Pixiwoo, Samantha tego używała, nakładała tym rzęsy i się zastanawiałam, gdzie mogę tego znaleźć. Szukałam na eBayu wszędzie. I ostatniego dnia, pod koniec już, Marta wyczaiła to na stoisku Love Makeup. Nawet nie sprawdzałam tam, szczerze mówiąc, w akcesoriach na stronie nigdy, a kupowałam nieraz z tej strony. I to jest taki właśnie fajny aplikator, który idealnie łapie rzęsy, pozwala nam równo nałożyć i potem jeszcze ściskając w ten sposób możemy je łatwo połączyć. Ja to robiłam wcześniej pensetą i nieraz sobie dziabnęłam w oko, <laughs> że tutaj wszystkie są kanty zaokrąglone, więc nie ma tego niebezpieczeństwa, że sobie dźgnę. Dlatego bardzo się cieszę. Taka mała rzecz, a cieszę. To kosztowało 4,50 i bardzo się z tego cieszę. To jest coś, co takie małe rzeczy, a poprawiają jakość, standard, wygodę aplikacji makijażu.
Mam 9 minut, gadam, ok. I przedostatnia rzecz to jest właśnie płyn do mycia pędzli Parian Spirit, który chciałam już kupić dawno temu. I Parian Spirit miał swoje osobne stoisko i mieli taki specjalny zestaw promocyjny specjalnie na targi. I w skład zestawu wchodził taki duża butelka płynu do pędzli, taka mniejsza tutaj ze sprayem do mycia większych pędzli, czyli można taki pędzel do pudru spryskać i wytrzeć chusteczkę. Do tego były jeszcze dwie chusteczki takie podręczne do oczyszczania i to jest super. To jest taki słoik, takie małe coś, a cieszy też. To jest słoik, taki szklany, z metalowym tutaj zakrętką i w środku, tutaj wybaczcie, tutaj jest trochę tego płynu brudnego, bo myłam pędzle, i w środku jest taka krateczka plastikowa, jak czasem są w zlewach, tylko taka twarda i wycięta w kółeczko, z taką podstawką, żeby była trochę wyżej. Na dole jest płyn, a wy sobie po prostu bierzecie jakiś brudny pędzel, myjecie na tej krateczce, wycieracie w chusteczkę i on jest czysty, zdezynfekowany i wysycha w pół minuty dosłownie. Taki duży pędzel do pudru wysycha w pół minuty, a taki mniejszy pędzel na przykład do eyelinera czy do brwi wysycha absolutnie od razu. I co jest jeszcze świetne, że on nie pachnie alkoholem, na przykład jak ten z Maka, który miałam, którego mi się daje nie kupię. Będę kupować ten, bo pachnie świeżymi cytrusami, taką skórką z pomarańczy, z grejpfruta i z cytryny. Tak jakby ktoś teraz przy mnie tutaj obierał nożem grejpfruta albo pomarańcze wyciskał. No tak przepięknie pachnie w całym pokoju. <laughs> Za każdym razem jak umyję pędzle, to teraz pachnie niesamowicie przez długi czas. Taki mam naturalny odświeżacz pokoju przy okazji, dwa w jednym. Także ten zestaw kosztował 20 funtów z tym wszystkim, więc nie jest źle. I co jeszcze? Mam rzęsy. Rzęsy musiałam, był zestaw siedmiu par za 10 funtów. Ja i Maxi sobie wzięłyśmy. I to są rzęsy takie bez firmy, nawet nie miały wieczka, tylko były w takich dużych koszykach. Można sobie było po prostu wybierać różne kształty i to są takie właśnie fajne, poczapieżone, jak ja lubię. To są takie krótsze, które mam teraz na oczach. One są takie właśnie poczapieżone, wispy takie. To są bardzo fajne takie zdjęcia w ogóle, zdjęcia porobię na blogu, żebyście mogły sobie zobaczyć z bliska, jak to wygląda, dlatego zapraszam na mój blog po zdjęcia również z IMATS i zbliżenia. I co? Jeszcze ostatnia rzecz to są rzecz, której nie kupiłam, a którą dostałam. To są rzęsy Velour Lashes, czyli te z norek, i dziewczyny miały swoje stoisko na IMACie i podeszłam do tego stoiska i mnie poznały, wyściskały i powiedziały, że bardzo chętnie by mi podarowały te rzęsy, żebym sobie wypróbowała, więc bardzo mi było miło z tego powodu i dały mi swoje trzy nowe style. Takie fajne, bardzo naturalne, krótkie. Tutaj są krótsze, tutaj są dłuższe w zewnętrznym kąciku. Patrzę na czas, bo po 12 minutach mi się wyłącza.
No i to jest wszystko, co kupiłam. Przeżycia nie są na pewno do kupienia i są po prostu bezcenne. Bawiłam się niesamowicie, miałam też czas spotkać się z Niesią. Po prostu było genialnie. To był taki weekend na pewno, który zapadnie długo w moją pamięć, nie tylko ze względu na szaleństwo kosmetyczne, ale po prostu spotkanie towarzyskie było niesamowicie przyjemnie. Więc zapraszam Was do obejrzenia takiego mojego małego reportażu, kilka ujęć. Miałam aparat tylko w sobotę. On jest dość ciężki i już nie miałam siły go nosić w niedzielę również, więc niedzielne zdjęcia pożyczyłam od Anity. Jej blog znajdziecie w linku na dole. No i mam nadzieję, że oddam to jakąś małą część tego, jaki klimat tam panował i jak to wyglądało. Odsyłam Was też do filmiku z IMATS-a z zeszłego roku. No i to wszystko. Dziękuję Wam pięknie i zapraszam do obejrzenia dalszej części z IMATS. Pa, pa!
Czyli to jest tak jak my z rana, tak? No. <laughs> Przed lusterkiem. Tutaj całe ramię boli od wszystkiego.
You know, when it's not typical of this time and it's something special, there's always a modern way of interpreting it.
Wcięłam.
Oh, no. <laughs> No, I'm a little past that. So it's almost like you've got to be in the moment.
Uuu, te są ładne.
You have to be very tuned in.
Awkward.
Just playing with lines, textures, contouring, really, and then what I'm going to do now is let Hannah finish off for me so I can do my other model. Okay, so you can see from the first one's pop art. Diamond on the lips, barely any foundation. It's a really, really soft flare. The dress is by Ivana. And the hat is by, actually, that hat is by Louis Mariette, and he's quite a famous hat millionaire, and he's the one that actually spurned my whole career for diamonds and glitter, because I was on a shoot and I saw his hats and loved them, and I wanted to.
Ja tak w dół ciągnięty?
He held the lantern, whispered my name, swallowed the butterfly as they flew to the flame. I can feel it burning, burning, feel it burning, feel it burning, feel it burning, feel it burning low. Half soul in hiding, of power afraid, a galaxy turning, stardust remade. I can feel it burning, feel it burning, feel it burning.
Konturujemy. Pamiętajcie, że musimy konturować zawsze zgodnie z naturalnym kształtem twarzy, tak? Nie możemy sobie zrobić na przykład takiej, wiecie, takiej spiczastej kości policzkowej, bo to nie będzie dobrze wyglądało. Takie konturowanie, jakie jest z tej strony, takie naturalne, bardzo, bardzo realistyczne, jest jak najbardziej okej. Ja już jestem na nogach od 18 godzin, także to już jest swoje.
Tak, tylko ty.
Możecie też używać go jako cienia ogólnie do powiek, nie? O.
Bardzo mi się podoba to.
O. Jest takie naturalne, bardzo realistyczne, mówię, konturowanie, które się nie rzuca w oczy, a po prostu twarz wasza jest taka bardziej trójwymiarowa. Dziękuję, do widzenia.
Ja widzę taką piękną bryłę plastyczną.
Prawda?
Więc tylko ją ugniatać i formułować.
To jest takie, no dokładnie, no o to chodzi, no.
Tak.
No.
Bardzo dziękujemy Maksymce za cudowny tutorial. Prosimy o lajki, komenty, subskrypcje.
I wszelkie jakieś propozycje, że makijaże wykonałam, możecie kierować na adres buziaczek37@wp.pl.
Dziękujemy. Hejka!